To takie proste, a jednocześnie takie trudne. Kochać się wzajemnie tylko dlatego, że Bóg nas ukochał. On pierwszy obdarował nas swoim spojrzeniem, uwagą, dał nam swoją miłość, dał nam całego siebie. A my ciągle, jak Kain i Abel z Księgi Rodzaju. Kain, który zabija swojego brata tylko dlatego, że Bóg spojrzał na niego z miłością i przyjął jego ofiarę. Boimy się, że zabraknie dla nas miłości, że jesteśmy obdarowani jakąś miłością gorszą, niepełną, że w czyichś oczach jesteśmy zbyt mali i zbyt niewarci spojrzenia. I na tym właśnie polega paradoks Ewangelii i tajemnica tej Bożej miłości, której do końca nigdy nie zgłębimy. Że Bóg widzi i kocha inaczej. To znaczy ma jakąś szczególną słabość do tych, co są ubodzy, co po ludzku są przegrani, co się pogubili, co są jak takie poranione i pogubione owce. I on jak dobry pasterz próbuje je na nowo odszukać i przyprowadzić z powrotem do swojego serca, bo dobry pasterz to jest pasterz według serca. I to jest logika Bożej miłości. Logika świata jest taka, że cenimy tych, którzy są ładni, którzy coś osiągnęli, którzy mają lepszą, pełniejszą wiedzę, mocniejszą władzę. Jakby to jest takim źródłem zachwytu według logiki świata. A Bóg będzie pytał tylko o miłość. Czy potrafisz ją przyjąć? A przede wszystkim, czy potrafisz ją dać? Jako chrześcijanie jesteśmy znakiem Boga wtedy, gdy kochamy i gdy to jest uchwytne, gdy to jest widzialne, nie wtedy, gdy są to jedynie słowne deklaracje.
Filip, który spotkał Jezusa i usłyszał słowa powołania, chodź za mną, staje się uczniem Jezusa Staje się jego naśladowcą i pragnie również do Jezusa doprowadzić sobie bliskich, tych, których zna. Spotyka Natanaela i na kontrowersję Natanaela, czy może być co dobrego z Nazaretu, czy ten, który pochodzi z Nazaretu, rzeczywiście jest Mesjaszem, jest utęsknionym i wyczekiwanym Zbawicielem. Filip odpowiada Natanaelowi: chodź i zobacz. To są te same słowa, które wczoraj również mogliśmy usłyszeć w Ewangelii, które skierował Jezus do uczniów Jana. Nasze chodzenie za Jezusem prowadzi do jakiegoś przejrzenia, prowadzi do poznania rzeczywistości na sposób nowy, na sposób duchowy. Nasza wiara nie jest tylko wiarą niewolników, nie wyraża się tylko w posłuszeństwie, ale jest wiarą synów i córek, wiarą widzącą.